Cześć, witamy wszystkich. 6 października. Wybraliśmy się na takie tereny dzisiaj. Dzisiaj z Pawłem, z Maćkiem, czyli tak jak ostatnio. Tutaj jest kupę ziemi fajnie zbronowanej. Zobaczymy, co dzisiaj nam wpadnie. To do pierwszego dołka. No słuchajcie, Paweł sobie tam gdzieś grasuje. Z tego co wiem, znalazł fajne monetki. A zobaczcie, co mi udało się trafić. No coś pięknego. Na takie rzeczy warto czekać. Proszę bardzo. Piękny sygnet. Cały, kompletny. Moim zdaniem będzie to srebro. Bo już mu się przyjrzałem tak bardziej dokładnie. Zobaczmy, może tak. No śliczne. Z drugiej strony jest tak podwinięty. Nie wiem, albo pękł, albo tego typu było mocowanie. Moment. I po prostu zagięło się do środka. Ale wydaje mi się, że chyba pękł. Jest pęknięty chyba. I po prostu podwinęły się boki do środka. Ale coś ślicznego. Dobra. Nie zanudzam. Lecimy dalej. Zobaczymy, może coś jeszcze fajnego wyskoczy.
No i mamy kolejnego fanta. Już sobie podsycha. Słońce zaświeciło, to może będzie widać. No jest to tył od guzika niestety. Sam tył, ale guzik musiał być piękny, był podwójny. Extra fine napis. No niestety przód się gdzieś ewakuował. No dobra, to lecimy sobie gdzieś dalej. Właśnie przyszedł do mnie Paweł. Pochwalić się, co tam znalazł. Mówi, znalazł zwykły guzik. Ja mówię, on całkiem taki zwykły nie jest. Co pewnie wy zauważycie też. Z guzik arsenowy. Coś tutaj chyba miał z przodu. Tak go obracam. Ale fajnie, bo jest kompletny. Jest z uszkiem. Dobra. Trzymaj, Paweł. Pokazuj te swoje piękne monetki, które tam wykopałeś. O, tam. Zobaczcie, jakie piękne egzemplarze trafił. Mamy 3 feningi. 120 część talara. No ale piękna. Jak z mennicy. 1862 mennica A. No piękny prusaczek, piękny. Dobra, trzymaj, Paweł. A tutaj mamy kolejną jego monetkę. Kolejna część talara. Tym razem 180. No ale też jak z mennicy, szczególnie rewers. Awers też nie jest zły. Dwójeczka, no przynajmniej dla mnie to jest rzadka moneta. Jeszcze w takim stanie, żeby trafić. 1854. No super, super. Dobra, my będziemy zmieniać miejscówkę. Także lecimy. Zobaczymy, co w ten pochmurny taki dzień z przebłyskami słońca jeszcze wyjdzie. To do następnego. No i jeszcze po drodze z tego pola, jak już mignąłem, Paweł znalazł złotówkę, 49 rok. No, nic by nie było w tym dziwnego, gdyby nie taki piękny stan. Ale to jest piaseczek, więc trudno się dziwić, żeby było inaczej.
Dobra. Super, naprawdę zarąbczasta. Dobra, to my lecimy na tą nową miejscówkę i zobaczymy, co tam wyskoczy. No już po zmianie miejscówki i pierwszym fantem, który mi wyskoczył i warto go nagrać, jest to monetka na 100%. Jest to na 100% sreberko, bo próbowałem to doczyścić. Ale co to jest? Nie mam bladego pojęcia. Może 3 krajcary, może 3 grosze, ale dopóki nie odczyszczę tego w domu, to tylko, że tak powiem, w formie domysłów będzie. Dobra, zobaczymy. Może akurat te pole szczęście nam dzisiaj przyniesie. To do następnego. No i słuchajcie, przed chwilą była ta moneta bliżej nieokreślona, srebrna. Tu odchodzi już ode mnie Paweł, bo przybiegł, bo nie wierzył. Słuchajcie, no ja też nie wierzę, ale jest. Drugi sygnet dzisiaj. Nie jest może taki piękny, ale nie jest też młody. Zobaczcie. Patrzcie. Podgięty, tak trochę na bok, chyba jest z miedzi, ale też ma jakieś zdobienia. Także no. No i słoneczko tak raz świeci, raz nie świeci i tak nie chce nam to za bardzo ostrzyć. Spróbujmy tak. O. No coś niesamowitego. Nie miałem jeszcze takiego numeru, żeby dwa sygnety podczas jednej wyprawy znaleźć. Ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Dobra, to lecimy dalej, bo jest po czym tutaj chodzić. No i mamy kolejną znajdkę z tego pola. Tym razem jest to guzik. Widać, że jest sygnowany od środka, no ale nie jestem go w stanie doczyścić. Nie wiem, nie rozczytam tych napisów. Z drugiej strony niestety jest gładki. No dobra. Zobaczymy, co te pole jeszcze nam tutaj przyniesie dzisiaj z Pawłem. No, Paweł przybiegł pochwalić się pierścionkiem, mówi, że odpustowy. Ale ja ci powiem tak, no może i odpustowy, ale gruby, to nie jest taki typowo odpustowy.
No nie wiem, no. Tak, no pewnie tak, ale stary będzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No dzisiaj jest dzień pierścionków i sygnetów. Dobra. To lecimy dalej. No, my się już z Pawłem powoli zwijamy, bo zbliża się 17. Ale właśnie wyskoczyła mi dosyć ciekawa znajda. Nie jestem w 100% pewien, ale wydaje mi się, że jest to guzik od haka mundurowego, czyli jakby druga strona haka od zapięcia. Tu jest takie podwójne uszko. No i wygląda w ten sposób. Także fajne, fajne, ciekawe znalezisko. Dobra. Jak coś jeszcze wyjdzie w drodze do samochodu, to Wam oczywiście pokażę. Nie wiem, trochę ode mnie jest Paweł, także jak on coś znajdzie, to na koniec też Wam pokażę. A jak nie, to dzięki serdeczne. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.